Audycja powstała w Radiu Warszawa 106,2 FM. Lubisz nas słuchać? Wejdź na www.radiowarszawa.com.pl i wspieraj. Tu i teraz.
W naszym studiu Marcin Sałański, rzecznik prasowy Nextbike, operatora Veturilo. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Veturilo to już tysiące rowerów, także elektryczne rowery w 18 dzielnicach Warszawy. Sezon wydaje się, że już zbliża się do końca, ale do końca listopada jeszcze będzie można z rowerów korzystać. Czy teraz rowery wypożyczają się równie chętnie? No nie porównujmy może tego do miesięcy letnich, ale czy cały czas program cieszy się popularnością także, gdy jesienna słota się rozpoczyna?
Tak, jakby nadal liczymy to w dziesiątkach i w totalu, jeśli patrząc na cały miesiąc, setkach tysięcy wypożyczeń. To jest dla miesiąców takich jak właśnie październik, listopad, no to tu liczymy właśnie 200, 300, do pod 400 tysięcy wypożyczeń. Tak to wyglądało w zeszłym roku. W tym roku idziemy na bardzo podobny wynik. Patrząc na statystyki, to gdzieś te rowery dziennie wypożyczają się średnio. Ten licznik jest w granicach 10-12 tysięcy wypożyczeń, więc rowery cieszą się popularnością, jakby nie ma złej pogody, jest tylko czasem zły ubiór, a warszawiacy są bardzo takim społeczeństwem rowerowym, więc nie przeszkadza im mgła, deszcz czy chłód. A jak jest ładna pogoda, to tym bardziej wskakują na własne rowery i rowery Veturilo.
Ten system cały czas się rozrasta. Czy w przyszłym roku kolejne stacje, kolejne rowery, bo no ja sam chcąc skorzystać z Veturilo muszę przechodzić 3-4 stacje, żeby znaleźć wolny rower. To pokazuje, że naprawdę bardzo dużą popularnością, szczególnie podczas weekendów letnich, się ten program cieszy.
Tak, to prawda. Jakby w tym roku liczba dostępnych rowerów to jest ponad 3300, także dzięki wsparciu prywatnego biznesu, który pootwierał stacje sponsorskie. W miesiącach takich jak kwiecień, maj, czerwiec, rzeczywiście, szczególnie w weekendy, ta dostępność w pewnych takich momentach, w chwilach, takich punktowych jakby sytuacjach malała do tego stopnia, że rzeczywiście <laughs> trzeba było odczekać trochę w kolejce przysłowiowej na rower. My też zauważyliśmy ten wzmożony ruch jakby w naszych operacjach, gdzie gdzieś widzimy, monitorujemy poprzez mapy, poprzez nasze systemy analityczne, że o, tu jest czerwona lampka, trzeba dowieźć te rowery, więc gdzieś tam nasze systemy, nasze zespoły relokacyjne starały się łatać i dowozić te rowery, no ale to tutaj dochodzi do sytuacji, no, że ktoś przychodzi w danym momencie, tego roweru nie ma, no trzeba poczekać, aż ten rower zostanie przywieziony. Statystycznie patrzymy na to, że gdzieś ten czas reakcji u nas był bardzo krótki, to się udało szybko dowozić. No niemniej jednak Są takie dni, że rzeczywiście zainteresowanie rowerami jest większe niż po prostu fizyczne możliwości, żeby ten rower był i swoje trzeba odczekać. Z tego też powodu bardzo mocno zachęcamy, współpracujemy blisko też z prywatnym biznesem, czy z poszczególnymi dzielnicami Warszawy, żeby tych na przykład stacji rowerów domawiały, żeby tego było więcej, bo rzeczywiście warszawiacy też bardzo często w rozmowach bezpośrednio z nami, jako operatorem Nextbike mówią, że tu by się przydała stacja, tu by się przydało więcej rowerów, ale to też jakby też nie jest w pełni zależne od nas.
Rok 2023 był takim przełomem w systemie Veturilo. Nastąpiły zmiany. Rowery to już nie jest po prostu rower, to są skomplikowane nawet urządzenia z lokalizatorami, z GPS-em. Zniknęły elektrozamki, które bywało, że czasami sprawiały problemy. Czy warszawiacy już się przyzwyczaili do tych nowości, ich one nie zaskakują, wiedzą, co mają zrobić?
No, ten rok pierwszy, 2023, czyli pierwszy rok po modernizacji systemu właśnie z rowerów 3G z tymi elektrozamkami w stronę rowerów 4G, które mają wbudowany zamek, ten tak zwany olok, który jest nad tylnym kołem, który po prostu uruchamia się po zeskanowaniu kodu QR, bardzo się przyjął wśród warszawiaków. Jesteśmy właśnie nawet po takiej serii badań takich fokusowych wśród użytkowników Veturilo, którzy bardzo mówią wprost, że doceniają to rozwiązanie, które pozwala im szybko, wygodnie wypożyczyć rower. No ja to mówię pół żartem, pół serio, że to jest taki mechanizm scan and ride, bo rzeczywiście tak jest, że zeskanowanie kodu QR powoduje, że ten olok otwiera się maksymalnie 3 sekundy i można jechać. Tak, jakby ostatni rok to jest poważny skok generacyjny w rowerach publicznych. Rowery czwartej generacji gdziekolwiek się pojawią, zwiększają zainteresowanie rowerem. Podobny case mamy w mieście Łódź na przykład, gdzie też jakby wprowadzenie tego mechanizmu wypożyczania i zwracania roweru, jakim jest olok, kod QR, działanie bardzo mocno w oparciu o aplikację, spowodowało, że rower cieszył się większą popularnością niż na przykład przy poprzednim operatorze, przy poprzedniej generacji roweru. To samo widzimy też na Śląsku, gdzie funkcjonuje nasz system Metro Rower, też rowery czwartej generacji i duże zadowolenie użytkowników, którzy doceniają tą właśnie taką prostotę, która wynika, no, tak jak pan słusznie zauważył, no, z wdrożenia nowych technologii. Technologii, które pozwalają działać bardzo szybko, intuicyjnie, a dzisiejszy konsument wychowany, jakby nie patrzeć, na cyfrowych rozwiązaniach, aplikacjach bankowych, social mediowych, aplikacjach do zakupów, które są proste, intuicyjne, tego samego oczekuje od transportu i to rok temu udało się mu dać, w tym roku rozwijamy to dalej i użytkownicy to sobie to bardzo cenią.
Są też nowości związane z tym, że rower można zostawić w No nie wiem, czy dowolnym miejscu, czy są jednak jakieś ograniczenia, no ale nie trzeba zostawiać na stacjach. Za dopłatą.
Tak, na stacjach nie trzeba zostawiać, można zostawić w dowolnym miejscu. Oczywiście to są różne jakby taryfy, różne punkty, w zależności czy zostawimy rower gdzieś po prostu w przysłowiowym polu, to opłata dodatkowa będzie wyższa niż na przykład gdybyśmy zostawili go przy dedykowanych stojakach ZDM-u. Nie musimy już zostawić teraz roweru stricte przy stojaku stacyjnym Veturilo, no ale jakby tutaj Warszawa i jej odpowiednie urzędy działają bardzo mocno nad rozwojem ruchu rowerowego, więc tych stojaków rowerowych, czy stojaków w ogóle dla rozwiązań mikromobilnościowych, bo to trzeba też zwrócić na to uwagę, że te stojaki, które są rozsiane po Warszawie, to jest próba uporządkowania w ogóle mikromobilności, bo przy tych stojakach możemy zostawić hulajnogę, możemy zostawić inne rozwiązania mikromobilnościowe i tam też opłaty są dodatkowe, ale mniejsze niż na przykład pozostawienie.
Ale można w dowolnym miejscu Polski zostawić rower? Gdzie dojedziemy i zostawiamy?
Powiem tak, nie zachęcam do tego, to jest jakby obarczone dużymi jakby, im dalej od Warszawy, tym kara może być wyższa, to jednocześnie już gdzieś zostawienie rowerów w miejscach niedozwolonych.
Ale to kara czy opłata?
Ja bym powiedział, że według cennika opłata dodatkowa.
Według cennika. Mhm.
Opłata dodatkowa, ale to też jakby użytkownicy, jak już widzą, że kwota przekracza pewne ich możliwości, to wprost nazywają w cudzysłowie karą, no bo to jednak jest pewnego rodzaju taki mechanizm, który ma zachęcać użytkowników, żeby jednak trzymali ten porządek w mieście i jednocześnie nie wywozili tego roweru gdzieś na drugi kraniec Polski, bo to jest tak naprawdę ze szkodą dla systemu, ze szkodą dla innych mieszkańców.
Mhm. Dużo jest osób, które korzystają z pierwszych 20 darmowych minut.
To jest większość przejazdów.
Mhm.
Jakby ten model biznesowy, który Nextbike jako Nextbike stworzyliśmy kilkanaście lat temu, jest czymś, co wyróżnia nas na rynku bike sharingu w Europie i pozwolił tej idei bardzo mocno się zaszczepić w społeczeństwie polskim. Mieszkańcy miast, które korzystają z rowerów publicznych, bardzo to doceniają i to jest jeden z tych mechanizmów, który bardzo popularyzuje to rozwiązanie i jednocześnie demokratyzuje ten rower publiczny, zwiększając jego jakby dostępność, popularność i wspierając ten transport publiczny. Oczywiście jest taki moment w rozwoju każdego modelu biznesowego, gdzie trzeba się w przyszłości zastanowić, jak ten model przeformatować, czy może bardziej pójść w kierunku zachęt dla osób, które płacą podatki w danym mieście, może które mają kartę miejską. Jakby teraz jesteśmy na etapie takiego rozwoju usług mobilnościowych, że bardzo mocno zastanawiamy się nad jakąś większą integracją z transportem publicznym. Więc jeśli to się dokona w jakiejś perspektywie czasowej, to także trzeba będzie przemyśleć mechanizmy jakby opłat, czy właśnie czy profitów związanych z użytkowaniem roweru publicznego, tak jak na przykład ma to miejsce w transporcie GZM, czyli Metrorower w Górnośląsko-Zagłębiowskiej Metropolii, gdzie tam na przykład jest integracja z lokalną taryfą transportową Jeśli ma się abonament na tramwaje, autobusy, czyli cały transport funkcjonujący w GZM-ie, to ten użytkownik dostaje godzinę darmową jazdy rowerem dziennie.
Wspominał pan oprócz Warszawy inne miasta, na przykład Łódź. Czy te systemy są kompatybilne i za pośrednictwem jednej aplikacji możemy zarówno w Warszawie, jak i w Łodzi na przykład wypożyczyć rower?
Za pośrednictwem aplikacji Nextbike można wypożyczyć rower w innych miastach Polski, a także w innych miastach Europy, gdzie funkcjonują systemy marki Nextbike.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Marcin Sałański, rzecznik prasowy Nextbike, operatora Veturilo, był naszym gościem. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.